Cześć dziewczyny, witam Was na moim kanale. Ja mam na imię Kinga i zapraszam Was dzisiaj na ekspresowy trening, który podkręci metabolizm i pomoże nam spalić troszkę kalorii, doda nam również energii. Po tym treningu na pewno poczujesz się zdecydowanie lepiej. Pączki już zjedzone, energia załadowana, więc teraz czas skoczyć na matę i trochę się poruszać. Do dzisiejszego treningu przygotuj sobie hantle. Będziemy ćwiczyły 30 sekund, 10 sekund przerwy, zanim przejdziemy do treningu właściwego, który dzisiaj będzie naprawdę ekspresowy. To oczywiście zrobimy sobie króciutką rozgrzewkę i od tego zaczynamy. Także wskakuj na matę i lecimy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to kliknij tutaj na dole ten przycisk, żeby nie przegapić kolejnych treningów. I działamy sobie z rozgrzeweczką. Zaczynamy od energicznego marszu, wysoko kolana, mocno pracuje ręka, wdech nosem, wydech ustami. Chcemy się troszeczkę przygotować do wysiłku. Dzisiaj część ćwiczeń będziemy robiły z obciążeniem, część będą bardziej takie metaboliczne, żeby podkręcić tempo. Dodajemy sobie teraz ręce góra i bok, góra i bok. Cały czas nogi wysoko, pracujemy kolanami. Jeszcze 3, 2, 1. Ekstra. I sięgamy sobie do ziemi, nad głowę. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ręce za głowę i crunche na stojąco. Chcemy troszeczkę tułów poskręcać. Wydech przy dokręceniu. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. I krążenia na zewnątrz. Raz jedna, raz druga noga. Wydech. Gdy obracam biodro na zewnątrz. Staram się pracować biodrem, a tułów trzymam spięty. Nie wyginam się w kręgosłupie. I jeszcze 3. Ok, stań sobie teraz szerzej. Palce delikatnie na zewnątrz. I tak też prowadzimy kolano. I idziemy sobie raz na jedną, raz na drugą nogę. Wydech w górę, wydech w górę.
Dobrze. Dawaj, dawaj, jeszcze 4, 3, 2 i 1. Dobrze. Skręć się do jednej nogi. Przechodzę w dół. Robię sobie 3 skręty ręką. Przechodzę na drugą stronę. 3 skręty ręką. Możesz sobie przejść jeszcze raz. Odstawiam nogę do tyłu. I teraz 4 razy. Raz jedna noga do przodu. Raz druga. Dobrze. A teraz podpór i lecimy sobie 10 razy. Dopięty brzuch pracuje. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chwilę zatrzymaj. Przód, tył. 5, 4, 3, 2, 1. Kolana do ziemi. 5 razy na stronę. Wyciągam na wdech. Na wydech łączę. Jak wyciągam żebra do środka, brzuch spięty. 2, 3, 4, piąty. Jeszcze unieś, przytrzymaj. 3, 2, 1 i zamieniamy. Raz, 2, 3, 4, 5. Unieś, przytrzymaj. 5, 4, 3, 2, 1. Dobrze, dłonie do siebie. Dociskam raz jedną dłoń, raz drugą. I od zewnętrznej strony. Teraz doprostowuję. I na boczki. Krążenia nadgarstków. Pięknie. Możesz sobie troszeczkę głową poruszać. I jeszcze zróbmy sobie dociąganie. Łopatka, wyciągam łopatkę, ściągam. 5, 4, 3, 2, 1. Unoszę, kąt prosty. I 5 razy rotacja. 2, 3, 4, 5. Wstań sobie jeszcze i 10 razy za krok i dodaj ręce nad głowę. 2, 4, 6, 8 i 10. Rozgrzewka za nami. Mam nadzieję, że już troszeczkę temperatura ciała podniosła się, więc teraz już przechodzimy do treningu właściwego. Tak jak mówiłam, ćwiczymy dzisiaj 30 sekund, 10 sekund przerwy. Pierwsze ćwiczenie to będzie thruster, czyli przysiad i wyciśnięcie nad głowę. Drugie ćwiczenie, zakrok po skosie. Raz jedna strona, raz druga strona. Więc mamy dwa ćwiczenia z hantlami. Trzecie ćwiczenie metaboliczne w tej trójce to bieg w miejscu kolana wysoko. Dalej będę Wam mówiła później. Teraz przygotuj sobie hantle i lecimy. I już zaraz zaczynamy. Lecimy sobie najpierw thruster, czyli przysiad z wyciśnięciem. To możesz wykorzystać siłę nóg przy wyciśnięciu. 10 sekund przerwy i lecimy za kroki po skosie. Krok za siebie po skosie. Wydech jak wstajesz. Ja się tu trochę nie mieszczę. I lecimy sobie teraz bieg w miejscu. Kolana wysoko, ręce pracują. I jazda. Oddychaj. Wdech nosem, wydech ustami. Ręka pracuje. Uff. Dobra robota. I lecimy kolejną trójkę. Zaczynamy od Rumun plus wiosło. Schodzę w dół, przyciągam i wstaję.
Przechodzimy na matę i lecimy pompeczki. Damskie lub klasyczne, na jakie masz siłę. Obie wersje są ok. Pięknie. I ćwiczenie metaboliczne w tej trójce to połowa burpee, czyli wyskakujemy do podporu. Podpór, skok, góra. Trzymaj brzuch i pilnuj oddechu. Super. Lecimy teraz za kroki z hantlami. Raz jedna, raz druga noga. Wydech, jak wracasz. Kolejne ćwiczenie, wyciskamy nad głowę. Brzuch spięty, wydech do góry. Dwa. Ekstra. I metaboliczne ćwiczenie w tej trójce to pajacyki. Lecimy.
Kolejna trójka. Przysiady z pulsowaniem. Robię przysiad na dole puls. Lecimy. Pulsuję i góra. Super. Teraz robimy triceps. Czyli w opadzie tułowia. Na wydech doprostowujemy rękę. Już lecimy drugą połowę treningu. I metaboliczne ćwiczenie w tej serii to padnij, powstań. Pełne. Do ziemi. Pięknie. Hantle w dłoń i lecimy Rumuny. Romanian deadlift. Wypycham pośladek i wracam. Drugie wzmacniające to biceps. Uginamy sobie przedramiona.
Powoli prostuj. Nie cofaj łokcia za siebie. I uwaga, teraz metaboliczne, trudne, bo będziemy robiły przeskoki. Nisko do ziemi. Dawaj, dawaj, trzymaj swoje tempo. Oddychaj. Jeszcze chwila. Dasz radę. Dobra robota. Kładziemy się. Wznosy bioder z hantlą nad biodrami. Może dodać sobie puls. Pulsuję, wracam. Obie hantle i lecimy wyciskanie leżąc. Już na miejsce, co? Możemy dać biodra w górę, pupa spięta, klata w sufit. Idźmy się na miejsce. Barki daleko od uszu, łopatki na ziemi. Ostatnie metaboliczne ćwiczenie. Do góry. Burpee do przysiadu. I lecimy sobie od razu. Hop, przysiad. I znowu. I do przysiadu. Końcówka.
Nie, to było bardzo intensywne. Lubię tego rodzaju treningi. Mam nadzieję, że Ty również. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, jak Ci poszło. Jakie treningi najbardziej chciałabyś zobaczyć na moim profilu. Zostań ze mną jeszcze chwilę. Uspokoimy oddech. Stajemy w opadzie tułowia, nogi troszkę szerzej, głowa luźniutko. I postaraj się uspokoić oddech. Wdech nosem, wydech ustami. Możesz się złapać za łokcie. Troszkę dać węziej nogi. I luźniutko. W tej pozycji jedną nogę wyprostuj, wypchnij bioderko. Powinna się rozciągać cała tylna taśma. Możesz sobie wypchnąć troszkę klatkę. I zamieniamy druga noga to samo. 3 głębokie oddechy. Pięknie, przeroluj sobie kręgosłup. I jeszcze raz zejdź do dołu. I znowu przeroluj kręgosłup. Odstaw jedną nogę w tył, kolano do ziemi. Miednicę podciągnij, ręce nad głowę. 2 głębokie oddechy. Teraz jeżeli z przodu masz lewą nogę, lewa ręka idzie w dół, prawą wyciągam do boku. Cały bok ciała staramy się rozciągnąć. Dużo powietrza. Staram się nabrać w żebra. Przechodzę w przód. Na wydech. Miednica w tył, palce w górę. Klatka wypchnięta. I na wydech pochylam się na nogi. Odstawiam nogę do przodu, zamieniam nogi, kolano na ziemię. Miednica podciągnięta, ręce w górę. 2 głębokie oddechy.
Prawa ręka do ziemi, lewa nad głowę. Głęboko oddycham. Wdech nosem, wydech ustami. Ręce do ziemi. Wychodzę bioderkiem w tył. Palce idą w górę. Klatka wypchnięta. I na wydech pochylam się do Wracam w górę. Ręce do ziemi. Odstawiam nogi. Chwilę jeszcze plank wysoki. 10. Staraj się wypychać mocno na rękach. Brzuch spięty. Możesz dodać lekkie ruchy przód, tył. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na wydech do psa z głową w dół. Nogi troszkę szerzej, pięty na zewnątrz. Kolana mogą być ugięte, tak żebyś była w stanie tutaj wcisnąć się mocno. I na wydech raz jedną, raz drugą nogę. Dociskam piętę do ziemi. Pedałujemy. Pamiętaj o oddechu, nie wstrzymuj powietrza. I teraz jeszcze odrobina rozciągania połączonego ze wzmacnianiem brzucha. Wydech, noga idzie w górę. Wydech, przyciągam. Powtarzamy 5 razy na stronę. Wydech i wydech. Wydech i wydech. Jeszcze 2. I ostatni piąty. Zatrzymaj. 5, 4, 3, 2, 1. Super. I zamieniamy na drugą stronę. Wdech i wydech. Raz, 2, 3, 4. I piąty. Schodzę i trzymam. 5, 4, 3, 2, 1. Wyprostuj nogi, kolanka na ziemię. Ręce przed siebie. Możesz przejść na palce. Dwa głębokie oddechy. Ugnij sobie ręce w łokciach, łokcie wciśnięte. Dłonie jak do modlitwy złożone nad głową. Łokcie mocno ciągną w przód i pchają ziemię.
Wróć sobie do klęku podpartego. Zrób razem ze mną 3 razy koci grzbiet. Wydech i wydech. Nie zadzieraj za mocno głowy, bardziej skup się na kręgosłupie. I jeszcze raz. 3 duże kółeczka biodrami. I jeszcze jedno. Rozruszanie odcinka lędźwiowego wpływa również na poprawę trawienia. Dlatego po tłustym czwartku jest to coś, na co również warto zwrócić uwagę. Nie tylko ten intensywny metaboliczny wysiłek, ale też rozruszanie naszych jelit. Połóż się na moment na plecach, nogę jedną ugiętą przełóż na boczek i zamień na drugą stronę. Unieś sobie obie ręce, obie nogi do góry ugięte. Ręce mogą być na kaktusa, czyli ugięte w łokciach. Staramy się trzymać kostki kolana razem. Na wydech przechodzę raz na jedną stronę. Tą nogę z góry staram się dopychać, żeby to biodro nie zostawało w tyle. Żeby nie robiła się dysproporcja duża między nogami. I w drugą stronę. I jeszcze po 2 razy. Głowa w przeciwnym kierunku niż nogi. I jeszcze po razie. Pięknie. Przez boczek sobie wstań. I stajemy sobie w malasanie. To też jest pozycja, która odciąża nasz odcinek lędźwiowy, może wspomagać nasze trawienie. Otwiera bioderko, więc mocno rozpychamy łokciami kolana. Klatka wypchnięta, ważne, żebyś w tej pozycji tu się nie zamykała. Otwieram się. Jak ciężko Ci jest w ten sposób ustać, możesz być na palcach, pięty nie muszą dotykać ziemi, możesz sobie również podłożyć jakiś klocek pod pupę, będzie Ci na początek łatwiej tą pozycję utrzymać. Dodajmy sobie jeszcze po 2 razy na stronę, otwarcie klatki i druga strona. I jeszcze po razie.
Super. Przerzucam bioderka na bok. Wyciągam sobie czworoboczny lędźwik. Cały bok rozciągam. Druga strona. Pięknie. Cieszę się, że byłaś tutaj dzisiaj ze mną na macie. Wykonałaś kawał dobrej roboty. Ja jestem z Ciebie dumna i mam nadzieję, że widzimy się już na kolejnym treningu. Czekam na Wasze komentarze i serduszka pod tym filmem. Zawsze mi jest bardzo miło, jeżeli zostawicie po sobie jakiś znak. Dziękuję za dziś i do zobaczenia. Pa!